Większość ludzi myśli, że regeneracja zaczyna się w nocy, a to jest błąd. Prawdziwa regeneracja zaczyna się wtedy, gdy wychodzisz z trybu walki, gdy układ nerwowy dostaje sygnał, że jest bezpiecznie. Wtedy zwolnij, jeśli chcesz naprawić siebie. Wtedy zamknij oczy. Oddychaj wolno. Wydychaj dłużej niż wdychasz. Po prostu zatrzymaj się tu i teraz. Pewnych rzeczy nie przeskoczysz. W takim trybie życia szybko, szybko, szybko. Długo nie przetrwasz. Masz całe życie na siebie. Po prostu zwolnij i rób wszystko tak, jakby jutra miało nie być. Jakby ktoś miał ocenić ten ostatni moment, więc zrób go dobrze. Dla siebie. Tylko dla siebie.